Pierwiastek z 36, czyli to jest...
Łosi.
No i już. Pierwiastek z 48.
Łosi. Nie. Nie ma.
48 możemy sobie napisać 16 razy 3, czyli mamy 4 pierwiastki z 3. Będzie miał skończone? Będzie miał okresowe? Bo pierwiastek z 3 to tylko minus 1.
Spokojnie. O, siedzi.
Ułamek okresowy zamień na ułamek nieskracalny zwykły.
Boss. Proszę bardzo.
Pamiętamy, jak się to robiło?
Łukasz, uśmiechnij się do nas.
To jest dodatkowe. To jest czerwone.
Tak? 2,20?
Tak.
To nie chcecie tego robić?
O, siedzi Boruwa. O, tak. Ten to jedno na myśli, no.
Jak to?
Łukasz, uśmiech taki fest, no.
No gdzieś
O, pięknie, pięknie.
Pojechałem tam.
Lecimy dalej. Błażej, Błażej! Błażej! Pomachaj mi.
Nasza liczba x to się równa, poczekajcie,
Fajnie to było.
Nie.
żeby się gdzieś nie zginęła, 0,555, poczekajcie.
Kamil K.
Mnożymy to sobie.
Kamil K. O. Kaba to, jest i kaba.
Panie nagraj.
No.
Nagraj panie.
Mnożymy to sobie razy 10 i dostajemy, że 10x to się równa 5 całych i piąteczki, i piąteczki, i piąteczki, tak? Teraz to 10x rozpisujemy, że to jest jedna cała piątka, tak? Dodać taki ułamek piąteczki, piąteczki, piąteczki.
No i co, jajo?
Ale ten ułamek tutaj wcześniej to było taki przepytne, czyli mamy 10x równa się 5 dodać x, czyli jest 9x równa się 5, x równa się 5 piątych.
Ktoś go za głowę trzyma. <laughs> Teraz zbliżenie na Artka. Artek, coś masz w uchu. O ja.
Taki ten ułamek zwykły.
Jak pan tu liczyła?
Jak najłatwo.
No wszyscy.
To było w pierwszej klasie.
Tak?
Tak.
To my tego nie chyba
No to może było zbyt proste, żeby pan Kazimierz w ogóle klasy mu
Bardzo możliwe.
Pan Kazimierz.
poświęcił.
Kaźmierz.
To nie usłyszy. Ale ja usłyszałem.
No co wy?
No co? Gdzie pani się Kazimierz?
No.
O. Tak.